Siemanko, dzisiaj moja rutyna wieczorna, of course, bo mamy godzinę 19:20 zaraz. Dzisiaj robię taki girl wieczorem. Więc tak, of course. Za 4 miesiące wakacje, ale ja zawsze już się szybciej szykuję. To już przygotowałam. Kupiłam sobie dzisiaj w Sinsaju, to mega Wam polecam, bo jest super. Takie różne rzeczy, gdzie można włożyć na przykład jakieś kosmetyki, żeby po prostu nie brać ich aż tak. Ponieważ jak wiecie, bądź nie, ja bardzo lubię góry i będę wyjeżdżała w góry. Będę wyjeżdżała tam około na tydzień, więc jednak sporo mnie nie będzie w domu. Potem jeszcze będę wyjeżdżała na biwak, więc sobie zostawię te same rzeczy właśnie w tym. A więc przechodzimy dalej. Już sobie uzupełniłam jedną tubkę i tutaj jest, oczywiście nie dałam tego aż tak dużo, no bo jednak nie będę wyjeżdżała tam, nie wiem, na miesiąc, żeby brać to całe, ale wzięłam tutaj, to jest taki balsam do skóry głowy, to się po prostu tak wmasowuje. Ja już zaczęłam bardzo dbać o moje włosy od ścięcia. Pomyślałam sobie, że tutaj dam też coś do włosów, a do reszty już tak do twarzy. Więc tak, tutaj do tego dam sobie taki spray do włosów, bo tam oczywiście nie będzie chciało mi się myć tych włosów. Więc tutaj to sobie wleję po prostu, bo to jest zawsze jak nie umyjecie włosów, to tym się popsikacie i wtedy pachną pięknie, jakbyście dosłownie 5 minut temu je umyli i jeszcze są suche. Więc to teraz doleję. Ale z wami się zaraz będę widziała, jak już to doleję. Bajo. Tego tutaj też sobie dałam mało, no bo tego będę używała rzadziej niż tego. Tutaj sobie pomyślałam, że tu dam krem do makijażu, a to taki krem bardziej do skóry po prostu, bo nie będzie chciał się tam. Tu będę chciała dać sobie jakąś pomadkę, a tu będę, może dam jakiś róż w płynie czy coś. Wezmę też moją kosmetyczkę, ale tam się za dużo w niej nie... Dlatego będę brała też to. W kosmetyczce znajdzie się róż, ale w płynie będzie tutaj. Róż taki zwykły, taki, no. Będzie tam też pomadka, ale taka inna, taka bardziej, która pokazuje, rozświetla te usta, a nie maluje je. Korektor i jeszcze będą tam gwiazdki na prysznic. Zamówiłam żółte gwiazdki. I słuchajcie, one mi się lepiej sprawdzają niż czarne, ponieważ one nie są aż tak widoczne. A resztę już Wam pokażę w kolejnym parcie. Bajko.